Siemanko, witam was serdecznie, jestem auronn17, to jest czwarty odcinek naszej serii Let's Play Prototype. I już przede mną motyw czaszki znów mnie wzywa. Tak jest! Mocnym pierdolnięciem zaczynamy. Zaczynamy. Dobrze, o, ale tu widzę, że wcześniej nowy rodzaj eventu, event konsumpcyjny. Zobaczymy zaraz, na czym polega. Event taki bierzemy nie w taki sposób jak poprzednie eventy, czyli wchodząc w pole, a konsumując żołnierza. Są dwa typy eventów, konsumpcyjnych dla żołnierzy i dla zainfekowanych. I te eventy mają różne rodzaje misji na różnych przestrzeniach czasowych, na trzech poziomach trudności. To wszystko jeszcze dojdzie do... Oj, chyba się tutaj doczepią. Kurczę, trzeba było wskoczyć sobie w tego, w disguise. No właśnie. Jedna właśnie z takich misji to jest odnalezienie teamu researchowego i zgładzenie go poprzez pochłonięcie naukowców i zabicie ich obstawy. Chodź tu, frajerze. Ty zgiń. I tam się jeszcze jeden gdzieś ukrywa. Chyba nawet nie wie, co się dzieje. Ależ biega! No, dziękuję serdecznie za uwagę. Event wykonany. Tylko że jeszcze nie... O, właśnie. Dobra. Te eventy na początku nie kosztują zbyt wiele. Ale są krótkie, no nie? Więc no nie wymagają od tego, żeby kosztowały jakoś szczególnie dużo. No, teraz trochę tych eventów się będzie pojawiać. Tak przynajmniej powinno być. A że tak nie jest, to już nie moja wina. Dobra, tu mam, widzę, że jakiś dismemberment. Dismemberment. Tak kurczę. Brzmi trochę, bo member to członek jakiejś grupy, no nie? <laughs> Dismemberment, czy coś takiego, to mogłoby dosłownie znaczyć rozczłonkowanie, prawda? A ma to coś wspólnego, bo w tym evencie również będziemy się posługiwać jeszcze pazurami. Tylko że tym razem będziemy robić ten drugi typ misji z zabijaniem, czyli będziemy tłuc zainfekowanych. Jest nieco trudniej, ponieważ mają oni tych swoich hunterów.
Ale najpierw dotrzymy na miejsce. Sprawdźmy się. Tak jak mówię, każdy event będę robił po razie. Nawet jeżeli by się miał nie udać, pomijając event z glidem. Bo są łatwe, jest to łatwe EP i no przez tam omsknięcie tam 30 sekund w te czy we w te to akurat jak dla mnie różnicy nie robi. Natomiast u zainfekowanych istotną rzeczą jest to, żeby tutaj tańczyć dużo między tymi kolegami, ponieważ są oni na hita i zbierają się często w sporawych statkach. Ruszaj, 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 przyjacielu. O właśnie, takich statek trzeba wyszukiwać sobie i wycinać wszystko, co im może stanąć na drodze. Tutaj ranking punktowy prezentuje się w taki sposób. Za takiego przyjaciela na najniższym poziomie zainfekowania jest 1 punkt, za Huntera jest 5 punktów, natomiast za tych kolegów takich skocznych, ale również dosyć słabych, jednak nie na hita, jest punktów bodajże, nie chcę się pomylić, ale wydaje mi się, że 3. Dobrze, dobrze, dużo ich. To lubię, to lubię. Dokładnie, jest złoto, elegancko sobie poradziłem, bo zbiegła się duża grupka tych przeciwników. Że jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I dobijemy chyba, nie wiem czy dobiłem do stówki, ale nie będę się tym jakoś szczególnie przejmował. Nie, 98. No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze, jestem bardzo szczęśliwy. Okej. Okej. Kolejna rzecz, którą ja bym się chciał zająć, to... O, tutaj mamy event kolejny konsumpcyjny. Na pewno dzisiaj troszkę pobiegamy za tymi eventami konsumpcyjnymi. Z takiego właśnie powodu, że to, co się odblokowuje, to ogółem jest zasada główna gier. Może i nie główna, ale jest pewna taka prawidłowość w większości tytułów, że jeżeli coś nowego się odblokowuje, to jest tego na początku dużo, później mniej. Więc tak samo jak się teraz odblokowują eventy konsumpcyjne, tak teraz jest ich dużo, <clears throat> a potem będą w troszkę mniejszej ilości się co misje pojawiały. Dobrze, przyjacielu. Zaraz sobie wejdę w disguise, bo tutaj zazwyczaj wymaga disguise'a. <clears throat> Tutaj bardzo, jak dla mnie, no, kłopotliwy rodzaj eventu konsumpcyjnego z konsumowaniem konkretnych celów do sieci intryg. Każdy z tych celów jest wartościowy, ponieważ właśnie jest on częścią sieci intryg. Natomiast na późniejszych poziomach trudności eventów, bo są trzy właśnie, Easy, Normal, Hard, Na późniejszych poziomach trudności, no, czasu jest trochę za mało, a celów trochę za dużo. Właśnie jest tak, że na wyższych poziomach trudności, jeżeli chodzi o ten wyścig za siecią intryg, rośnie ilość celów o 1 na poziom trudności, a o 30 chyba sekund maleje ilość czasu. Nie zabij go przez przypadek, bo będziesz musiał go szukać gdzie indziej. A o 30 sekund maleje ilość czasu, którą mamy na konsumpcję. Więc no jest to średnio pozytywne. Zazwyczaj tak jest, że dwóch czy trzech później się mieści blisko siebie, a jeden czy dwóch później jest dalej. Więc no, miejmy głęboką nadzieję, że ten przyjaciel jest bliżej niż półtora minuty ode mnie. Jeszcze trzeba liczyć z 5 sekund na pochłonięcie kolegi, bo niestety kiedy pochłaniamy naszego oponenta, to nadal czas jest nam liczony. Teraz to trzeba wylądować na tyle delikatnie, żeby przyjaciela nie zabić. Właśnie tutaj też trzeba pilnować, jak spadamy na kolegę, którego chcemy pochłonąć z góry. Trzeba uważać, żeby nie spaść centralnie na niego, bo możemy go przez przypadek zlikwidować. Event zakończony, dziękuję serdecznie za uwagę. <clears throat> Załatwiłem to dosyć. Ok, i tak jak widzicie, tam się wyświetla właśnie taki fajny, charakterystyczny myk. Infected Patrol. Bardzo fajnie, teraz zajmiemy się tym eventem. Tutaj chyba eventów tych konsumpcyjnych z poziomu easy na samym początku. Oczywiście najpierw musimy ukończyć easy, potem będzie normal i na końcu hard. Dlaczego warto robić te eventy? Dlatego warto, że odblokowują się podczas jeszcze innego rodzaju eventu, którym jest infiltracja baz, odblokowują się dodatkowe umiejętności związane z pochłanianiem żołnierzy, czyli używanie broni, pojazdów i tak dalej, <clears throat> bo to też one też mają jakiś tam swój poziom zaawansowania, tylko że nie rozwija się go rozdając EP, a pochłaniając konkretne osoby, które pozwalają nam rozwijać te zdolności na wyższe poziomy. No i oczywiście jest to, no nie musimy, możemy zinfiltrować bazę bez konieczności odwiedzania jej oddzielnie poza po prostu jakąś tam celową działalnością we free roam, czyli w po prostu wolnym bieganiu, w którym teraz się znajdujemy, kiedy ja się kieruję do eventa. No i przy okazji zarobić więcej EP naraz, no nie? Po prostu zaoszczędzamy więcej czasu, robiąc takie eventy. A po drugie, jeden z rodzajów eventów, właśnie ten z naukowcami, pierwszy event konsumpcyjny, który robiliśmy, udostępnia nam w pewnym momencie dodatkowy wątek fabularny. Oczywiście to jest po prostu krótki nowy filmik, tak, dodatkowy. Wiemy, czym się to objawia. Tam jest landmark, ja sobie go spróbuję sięgnąć, chociaż jak widzicie jest on w dosyć niekorzystnym położeniu.
W którym ja nigdy nie lubiłem lądować. A to właśnie z takiego powodu. Nie, trzeba trafić w tego. Dobra, spróbujemy. Nie, tak tego nie zrobię. Trzeba trafić, wiecie na co trzeba trafić? Trzeba trafić... Nie, na pewno nie tutaj. O, byłem blisko. Wiecie na co trzeba trafić? Trzeba trafić na te boczne. O, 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 so close! No. Teraz! Jeszcze! Dobra, będę ganiał wokół tego, tam jeden landmark wiosny nie czyni. I tak wszystkich nie zbiorę przez całą grę i tak. Dobra, lecimy tam wybić to, co nam tutaj przeszkadza. Chyba teraz będziemy musieli wykorzystać nowy rodzaj broni. Aczkolwiek nie jestem w 100% pewien. Nie, nie, to nie będzie nowy rodzaj broni, tylko to będzie użycie czołgu, tak jak mówiłem, będziemy używać również pojazdów w misjach z zabijaniem i tutaj chyba znajdzie się walka z zainfekowanymi. Ponieważ czołg to jest bardzo potężna broń, to już pewnie zdążyliście zwrócić uwagę, że ilość targetów, które mam do zlikwidowania tutaj jest bardzo duża, a przeciwników niemalże zero. Trzeba się ruszać, trzeba się ruszać, bez wątpienia trzeba się ruszać. A widzicie, tutaj tym czołgiem to się nabija, nabija. Szybko lecą te, szybko się nabijają. Tylko boję się, że niestety mój czołg zostanie zniszczony, zanim ja zdążę w jakikolwiek sposób tutaj oddziałać. Szczęśliwym zbiegiem okoliczności, znaczy to nie zbieg okoliczności, mamy 2 minuty na to, żeby sprzątać naszych przeciwników. Warto się tutaj kierując czołgiem dużo odwracać, na pewno poruszać się, ponieważ ci panowie, którzy nas tutaj molestują, no nie pozostają bierni i już widzimy tego efekty, bo już jestem zjechany do połowy, a ponad połowa czasu została mi do przeżycia. Nie no, na złoto to ja tutaj nie liczę, natomiast mam nadzieję, że przynajmniej mi się tutaj srebro uda wyciągnąć. No tak to ja nie podziałam, oni mnie tu blokują, strasznie mnie tu blokują. Strasznie mnie tu blokują, jeżeli się nie będę ruszał, to czarno widzę moją przyszłość. Oczywiście zniszczenie czołgu nie wiąże się z tym, że event zostaje zakończony w tym samym momencie, w którym no, z daną ilością punktów. Kończy się to po prostu w taki sposób, że tracimy cały nasz progres. No 30 sekund może się uda, chyba 280 jest na złoto, nie wiem czy dobrze pamiętam.
To jest najgorzej jest zawrócić w takiej sytuacji. Najgorzej zawrócić. O je, wycinam ich, wycinam gnojów. Tu ich nie ma. Tam są przeciwnicy. Jej, złoto! Dobra, jedź przed siebie, jedź przed siebie, jedź przed siebie. Nieważne, że ci sześciu za mną biegnie. Jedź przed siebie, nieważne, masz złoto. Masz złoto, jedź w pizdu, tak. Event complete. Naprawdę, kiedy zdobędziemy już to, co jest nam potrzebne, upragniony medal, to warto się wtedy skupić na tym, żeby <laughs> po prostu przeżyć, nie dać zniszczyć czołgu, bo chyba nie dokończyłem tego zdania, że a jeżeli dokończyłem, to powtórzę. Już nie pamiętam, za duże emocje były. To po prostu nie tyle tracimy. Po prostu nasz progres się nie zapisuje. No. Zniszczony czołg równa się event failed. Także weźmy sobie pod uwagę taką sytuację, że bierzemy czołg. Jesteśmy prawie zniszczeni, ale nabiliśmy to 270, zostało nam, nie wiem, 5 sekund do końca i nagle się okazuje, że niestety zostaliśmy zniszczeni. To niestety całe 2 minuty trzeba powtórzyć, a drugi raz może się już tak łatwo nie udać. I tutaj znana już, przynajmniej tym, którzy oglądali wcześniejsze odcinki albo grali Prototype sami, infiltracja bazy, czyli opierająca się na znalezieniu bazy, pochłonięciu jej dowódcy posiadającego klucz do tej bazy i wejście do bazy, skonsumowanie danego tam celu. I to jest właśnie ta misja. O. Tu jest jakiś istotny ziomek. O kurde, gorzej, że ja zmienię formę w tym momencie. Ale trudno, będę musiał z tym przeżyć. Jednak najbardziej przydatne są tutaj disguise'y żołnierzy. Zapewniają nam najlepszą ochronę. Ty mnie, przyjacielu, interesujesz. I teraz to, co zrobię, to się oczywiście natychmiast wycofam. Ouu! Nie, tu też są! Dobra, teraz sobie odczekam, jak zniknie zainteresowanie tym panem, w którego przed chwilą się wcieliłem. Okej, i mogę teraz spokojnie zinfiltrować bazę.
Dzień dobry. Okej, najważniejsze to zacząć od tego celu. Zielonego, ponieważ on jest celem naszej misji. Później pamięciówka, bo pamięciówki rzadko się zdarzają. A na koniec niebieskie cele, czyli upgrade'y, o których wcześniej wspominałem. Dobrze, dobrze. Nie wiem, o co chodzi. I oczywiście teraz pokażę wam od razu nową moc. Moc Hammerfista, którą nabyłem wczoraj, ale wam... Wczoraj. No wczoraj. W ostatnim odcinku. Ale jej wam nie pokazałem. Albowiem nie było okazji. Chodź tu, przyjacielu. Ależ oni atakują. Każden jeden coś tam robi. Żałuję, że jeszcze nie mam tego. Żadnych dewastatorów, ale to się niedługo zmieni. Może już nawet w tym odcinku. Co by nie było dużo tutaj tych chłopaków. I żywotni są bardzo. Dostałeś w łeb? Nie dostał, cholera jedna. Nie wiem, tu jeden drugiego niech se leci, w dupie was mam, panowie. Gincie, jak uważacie za słuszne. Chodź tu, chodź tu, ty chodź. Dobra, jeszcze dwóch tam zostało. Enemy in the open, enemy, enemy, enemy. Dobra, baza wyczyszczona, tylko czekam teraz, o właśnie. Niewielka ilość EPA, no ale łatwe, bo tutaj tylko wyciąć paru żołnierzy, no to to nie sztuka. Okej, i teraz bez względu na to, czy mam eventy, czy nie mam, to się już zabiorę za misję, bo już nadszedł na to czas. A nie chciałbym siedzieć tutaj do białego rana. Dlatego skupię się teraz na naszej misji. Przyjaciele. Fajnie, że jest póki co coś do omówienia, bo później to się skończy do omawiania i nie będę miał co mówić na lekcji. O. Hint. Ja tam nie czytałem nigdy tych hintów. One wszystkie są takie same. O, nowy ten próg za hinty, fajnie.
Widzicie pewnie, że na minimapie za mną wyświetla się znaczek z motywem wybuchu. To są eventy wojenne, w których prowadzimy wojnę z albo z zainfekowanymi, albo z wojskiem, stojąc po stronie jednych z nich. Ale to wszystko jeszcze przed nami. Na razie nie ma czasu. Dobra, już docieram do misji. To będzie misja od Karen Parker, jestem tego pewien. Mam nadzieję, że nie zajmie mi ona za dużo czasu, <clears throat> bo czasu tego dużo nie mam. Nie, to nie będzie, to będzie krótka misja.
I know a few things about the outbreak. There are two genetic strains at work. I need samples from both types to be able to treat it. First, you're going to have to locate samples from infected water towers, and then collect samples from a full-blown hive. The water towers are prevalent in these areas. Get there, destroy them, and collect the material. Then head uptown and get the material from the hive.
Whatever's happening here, this is only the beginning.
Dobrze wiedzieć. Sam bym na to nie wpadł. Dobra, ruszamy. Mamy zebrać materiał genetyczny do badań dla Karen. Na początku. Uuu, landmark. Oh yeah. Chyba złamałem drzewo, ale nie widziałem. Fajnie, już 20 landmarków, nieźle. Przeczytałem podczas wczytywania gry jakiegoś tipa, że w samym Times Square i Central Parku są bodajże 98 98 landmarków. Osobiście w to nie wierzę, bo nigdy nie znalazłem nawet, nie wiem, 1/4 z nich. Ale jestem w stanie wierzyć w to, że jest ich tam dużo. Nie wiem, może one się pojawiają w miarę tego postępu fabuły. I teraz mamy tutaj taką wieżyczkę wodną, którą musimy rozbić, zanim wydostanie się z niej łowca.
That's the stuff.
I oczywiście zebrać z niej wszystko, co do szczęścia potrzebne. Nie obejdzie się oczywiście bez ingerencji naszych dzielnych wojaków, z którymi w żadnym wypadku nie mam zamiaru się ścigać ani bić. Oni niech sobie poganiają, ja gram na easy, nie powinno to być dla mnie problemem.
No zbieraj ten genetyczny, zbieraj, zbieraj, zbieraj. Ściga mnie ten śmigłowiec. Nie ściga mnie ten śmigłowiec. Ale tu widzę, że tych śmigłowców to nie jeden się zalęgnął. Dobra. Strike Team to swoją drogą, prawda?
Almost enough.
Dobra. Muszę porozwalać kilka tych shitowych śmigłowców. Grupa uderzeniowa, bardzo fajna sytuacja z grupą uderzeniową. To jest po prostu grupa śmigłowców. W żaden sposób nie różniących się od tych zwykłych, ale za zniszczenie tej grupy uderzeniowej dostajemy sporą ilość EP. Teraz nie dolecisz, ale dolecisz następnym razem. Nie? To na pewno teraz dolecisz. W ogóle za śmigłowce jest sporo EP. Dobra, teraz jedyne, na czym będziemy musieli się skupić, to bieganie w kółko. Ponieważ kolejny rodzaj materiału genetycznego, który musimy zebrać, pochodzi z gniazda. Więc naszym celem jest po prostu bieganie tutaj w kółko. Czekanie, jak materiał genetyczny się wypadnie. Natomiast skupię się na tym, żeby niszczyć czołgi, ponieważ musi baza mi po prostu Olinder wytrzymać, prawda? Zanim... Wow, dwa poszły naraz? Fajnie. Baza musi wytrzymać, musi nie zostać zniszczona przez wojsko. Tutaj jest sporo. Zanim ja nie zbiorę odpowiedniej ilości materiału genetycznego. Tu ziomki latają gdzie się da. Tu śmigłowiec, ale ja bym podskoczył na twoim miejscu, żeby go zniszczyć. Dobrze, póki co śmigłowce są na tyle słabe, że lecą od jednego skopa, ale to się skończy. Mówi się, że w grach akcji walka ze śmigłowcem to jest jazda obowiązkowa. Tutaj walki ze śmigłowcem jest, można powiedzieć, nawet aż za dużo. Dobrze jest tutaj troszkę pobiegać, pobić się z nimi, ponieważ ten materiał genetyczny nie wylatuje tak szybko, jakbyśmy tego chcieli. Na pewno wolniej on wylatuje, nie jesteśmy go w stanie zbierać. Tam jest śmigłowiec.
Nie wiem, czy to ty jesteś tym śmigłowcem, który zawołał Strike Team. Umrzyj. O, za dużo się dzieje tutaj. A ci ludzie biegają w pizdu, pod dupach biegają. Dobra. Boom. Już po następnego lecę. Już następny czołg. Boże, ile ich tutaj. Cholera jasna. Dobrze, że to jest dopiero początek gry, to tu wszystko na razie jest słabe, leci po jeden, po dwa hity. Ale rzucają mną na wszystkie strony. Dobra, na razie panuję nad sytuacją. Baza nie została nawet uszkodzona no, nie została zjechana do 75% swojej wytrzymałości, bo właśnie bodajże co 25% wytrzymałości bazy się wyświetla owa informacja, że jej wytrzymałość konstrukcji niebezpiecznie się obniża. O, widzę, że ładnie trafił. Okej, widzę, że panowie hunterzy mi pomagają. Dobra, mamy już prawie cały ten materiał genetyczny, ale jeszcze troszeczkę. Jeszcze trochę, jeszcze nie, jeszcze nawalają we mnie z wyrzutni. Jeszcze nawalają, nie mają dla mnie litości. Weźcie się, idźcie, weźcie, idźcie, weźcie, idźcie i zgincie wszyscy. O, ty już do połowa zjechana, to ja chyba nie zwróciłem uwagi. Ale spokojna czacha. Ja mam już z 80% tego materiału, który jest mi potrzebny, więc nie będę się przejmował. Możecie sobie dymać tą bazę, ile wam pasi. Ja już się nie przejmuję. Zresztą tu już sami żołnierze z bazukami, to już nie ma nawet zwykłych tych zwykłych czołgów, już skończyła się artyleria. I misja wykonana, dziękuję za uwagę. Okej, dwa nowe eventy odblokowane, bo tam się wyświetla nowe upgrade do odblokowania i nowe eventy do odblokowania. Nie wyświetlają się tylko eventy konsumpcyjne, które się odblokowują. Po prostu byłoby ich za dużo. Okej, na tym zakończymy nasz dzisiejszy odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, pamiętajcie, żyjcie dobrze, bądźcie aktywni, trzymajcie się, cześć.